Gratis. Aldi. Takie ceny to ja lubię.
Lejs. Lejs. To nie Lejs.
Lejs.
Nie ma Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje Lay's Lay's.
Jak maj urodziny, no to a skoro mowa o maju, to witamy Maję.
Cześć! A jakieś rośliny? Coś, co rośnie?
Rosną to oszczędności, bo zwracamy stówę za każde wydane 500 na te produkty do ogrodu. No to raz, dwa do Leroy.
Spójrzcie, telenowela, która się zaczęła, jak byłam młoda, właśnie się skończyła.
Najdłuższa.
A chrupki Star wciąż chrupią.
Chrupek Star wystarczy dla wszystkich. Star. Pyszne chrupanie dla każdego.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o, i nic za niego nie płacę. Rok.
Zero? Tak o?
To uczciwa cena. A internet 5G bez limitów, więc streamuję bez limitu. To lecimy z tym live'em?
Tak szybko?
Tak o! A gdzie oni poszli?
Do Orange. Ty też idź po nowy smartfon Samsung i internet 5G bez limitu. Przez pierwszy rok to płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange jest.
Chcesz, by twoja Pepsi miała orzeźwiający, cytrynowy smak, ale krojenie, dźwiganie i wyciskanie daje ci prawdziwy wycisk? Odkryj Pepsi Twist oraz Pepsi Zero smaku cytrynowe orzeźwienie. Takie proste.
Jak festiwal cenowych okazji, to Allegro Smart Weeks. Ekscytacja w dół nawet do połowy. Okazje tak wielkie, że przyciągają spojrzenia. Sprawdzaj atrakcyjne oferty z obniżkami do 50% i wybieraj spośród tysięcy produktów z różnych kategorii. Jak tak, to Allegro.
Mac and cheese?
Wyrobić
Co? Mac and cheese mamy w domu.
Knorr Fix Mac and Cheese. Wygodnie i pysznie. Knorr Fix Mac and Cheese w domu. Jesz jak chcesz. A teraz nowość. Mac and Cheese Bacon.
Posmarowałbyś mnie? Lepiej nie, dzięki.
Can't touch this. You can't touch this.
Ratunku, ratunku! Pomocy!
Pyszna przerwa to właśnie Cheetos.
TVN24 Plus daje do myślenia.
Świat należy do Ciebie. Spraw, by był nadzwyczajny. Lexus LBX jest dostępny już od 139 900 zł. Lexus. Elitarny w każdym miarze.
Ciekawe oferty wakacyjne są w Twoim zasięgu.
Sponsorem programu jest właściciel aplikacji i sieci salonów sprzedaży wycieczek do Egiptu. Wakacje.pl.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu internetowego Dolina Noteci.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent pielęgnująco wygładzających podkładów i korektorów wodą termalną Wonder Match.